Dzień dobry, witam w kolejnym moim filmie. Dziś dowiedziałem się, że nauczanie zdalne i moja praca przy komputerze potrwa przynajmniej do świąt. Tak się martwię, żeby dzisiejszej, dzisiejszego filmu nie rozpocząć od zwrotu na dzisiejszej lekcji powiemy o kontaktronie. Ale spokojnie, nie będzie z tego kartkówki, nie będzie ocen. Chodzi tylko o przekazanie pewnej, pewnych informacji. O czym dzisiaj powiemy? Po pierwsze, wyjaśnimy zasadę działania kontaktronu. Potem pokażemy, w jaki sposób podłączyć go do Raspberry. Następnie napiszemy krótki skrypt sprawdzający w Raspberry stan kontaktronu. I na koniec dołączymy kontaktron działający pod Raspberry do Domoticza. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Najogólniej mówiąc, kontaktron to szklana rurka, wewnątrz której znajdują się dwie blaszki, jak widać oddalone od siebie. Wewnątrz tej rurki znajduje się gaz obojętny albo próżnia. W przypadku kontaktronów wysokonapięciowych jest tam próżnia. W naszych zastosowaniach najczęściej będzie to gaz obojętny. Mamy tutaj przykład kontaktronu z dołączonym kabelkiem. Pierwsza część tego kontaktronu z kabelkiem to właśnie nasz kontaktron, a druga część to magnes. Jedną część dołączamy na przykład do okna, a drugą do futryny okiennej, albo do drzwi i futryny drzwi. Działanie za chwilkę pokażemy. Mamy na rysunku kontaktron i magnes. Kiedy przybliżymy magnes do kontaktronu, następuje spolaryzowanie obydwu blaszek w kierunkach przeciwnych. Bieguny przeciwne przyciągają się, blaszki złączą się, obwód zostaje zamknięty, przepływa prąd. Kiedy oddalimy magnes, polaryzacja zanika, blaszki oddalą się od siebie i prąd przestanie płynąć. W ten sposób magnesem sterujemy załączanie bądź wyłączanie kontaktronu. W różnych wersjach kontaktronu podawana jest odległość działania. I tu trzeba powiedzieć o pewnej histerezie, czyli pewnej zależności od stanu poprzedniego. Inna jest odległość załączania kontaktronu i najczęściej inna jest odległość wyłączania kontaktronu. Na obrazku mamy na przykładowo zwarcie blaszek kontaktronu nastąpi przy odległości dwudziestu milimetrów, ale rozwarcie już przy odległości trzydziestu. Czyli żeby nastąpiło rozłączenie, trzeba znacząco dalej odsunąć magnes od kontaktronu. Natomiast przybliżając do tych dwudziestu milimetrów nastąpi dopiero zwarcie, czyli załączenie. W jaki sposób podłączyć kontaktron? Na lewym zdjęciu mamy przykład kontaktronu, z którego wychodzą dwa kabelki. Natomiast po prawym, po prawej stronie mamy rozkład pinów Raspberry Pi w wersji cztery B. Wybieramy sobie dwa piny, z czego jeden musi być masą, a drugi sąsiednim. W moim przypadku będę podłączał do pinu o numerze trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. Będzie to masa i G P I O szesnaście. Do tych obydwu pinów włączamy nasz kontaktron. Mamy tutaj nasz kontaktron dołączony do drzwi, pociągnięty dalej kabelkiem, trochę mało profesjonalnie jeszcze. Kiedy otwieram drzwi, oddalam magnes, zamykam drzwi, magnes przybliża się. Mamy Raspberry, do którego podłączone są różne czujniki, między innymi czujnik temperatury, a czarnym kabelkiem połączony jest kontaktron. Wpięty on jest w masę i G P I O szesnaście. No dobrze, czas sprawdzić, czy to wszystko działa. Napiszemy sobie prosty skrypt w Pythonie, który będzie sprawdzał, czy kontaktron widzi otwarcie drzwi, czy też nie. Ten skrypt mamy już podany tutaj. Prześledźmy, co on robi. Każdy skrypt w Pythonie rozpoczynamy oczywiście od nagłówka wskazującego, że chodzi o ten język programowania i mamy to w pierwszej linii. Potem importujemy sobie dwie biblioteki, time i G P I O. Następnie musimy ustawić sposób numeracji pinów, ponieważ w programowaniu istnieją dwa rodzaje numerów: B C M, Breadcom i board. Numeracja board to jest ta, którą widzimy tutaj po zewnętrznych, w zewnętrznych kolumnach od jednego do, do czterdziestu. Natomiast numeracja B C M jest w środku, w środkowych kolumnach, na przykład G P I O cztery, G P I O dwadzieścia pięć i nasze G P I O szesnaście, pod którym, pod który podłączony jest kontaktron. Ważnym jest, żeby wybrać, znaczy istnieje możliwość wyboru systemu numeracji jednego w danym programie. Nie może być dwóch numeracji w jednym skrypcie. Tu wybieramy Breadcom, czyli G P I O kropka B C M. Następnie deklarujemy sobie zmienną doorPin Pod nią zapiszemy sobie numer naszego pinu, w tej oczywiście numeracji B C M. Pamiętamy, że kontaktron wpinaliśmy do masy i do pinu G P I O szesnaście. Kolejna rzecz, G P I O setup. Tutaj ustawiamy pewne zmienne tego pinu. W zmiennych mamy, o jaki pin chodzi, door pin, czyli G P I O szesnaście. Potem ustawiamy, że jest to pin wejściowy, bo jak wiemy, piny naszego Raspberry mogą służyć za wejście, jak i wyjścia. Ustawiamy go więc jako wejściowy, tak żeby sprawdzał poziom, żeby czytał poziom tego pinu. I ustawiamy jeszcze pull up na G P I O na pull up. O co w tym chodzi? Chodzi o włączenie wewnętrznego rezystora podciągającego. To tak jakbyśmy zamiast tego, tej ostatniej komendy podłączyli pod ten pin G P I O szesnaście rezystor dziesięciokiloohmowy do napięcia zasilania. Żeby tego rezystora oddzielnie nie podpinać, to jest możliwość wewnętrznego, włączenia wewnętrznego rezystora. Stąd ta kolumna, komenda pull up down, która ustawia włączenie tego rezystora podciągającego w górę. Następnie robimy pętlę while true, czyli zawsze wykonywalną, cały czas będzie się wykonywała. I stawiamy warunek. Jeśli G P I O input, jeśli y, odczyt z G P I O door pin, czyli z tego odczyt z tego y, G P I O szesnaście jest jeden, print, czyli drukuj, pokaż na ekranie komendę door open. Else, w przeciwnym razie podaj komendę drzwi zamknięte. Mamy czas oczekiwania, time sleep trzy. Po tym czasie trzy wykonuje się dalej pętla. Ponieważ pętla ma w warunku prawdę, wykonuje się cały czas. Cały czas więc w tym odstępie time sprawdza, odczytuje ten poziom pinu G P I O szesnaście. Jeśli poziom jest jeden, to wyświetla napis drzwi otwarte. Jeśli poziom jest zero, to wyświetla napis drzwi zamknięte. Przypomnijmy, że stan będzie jeden, kiedy drzwi zos-, drzwi są otwarte, czyli magnes jest oddalony od kontaktronu, czyli rozwarty jest kontaktron. Natomiast kiedy magnes dochodzi do kontaktronu, drzwi są zamknięte, To wtedy jest stan drzwi zamknięte, czyli jest stan zero, stan niski. Logujemy się teraz do naszego Raspberry. Ja już jestem po logowaniu. Przechodzę do swojego katalogu Domoticz. Tworzymy plik sudo nano. Niech to będzie plik o nazwie kontakt kropka py. Plik utworzony. Teraz skopiujemy sobie wszystko stąd. Jest skopiowane. kontrol X. Czy zmodyfikować? Tak. Nazwa pliku do zapisu kontakt kropka py. Mamy to na dole ekranu. Robimy Enter. I plik już jest zrobiony. Sprawdźmy więc, czy działa. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte. Sprawdźmy, co będzie, gdy otworzę drzwi. Drzwi otwarte. Przejdźmy teraz do podłączenia tego do domoticza. Najpierw zatrzymamy sobie oczywiście skrypt, kontrol C i skrypt zatrzymał działanie. Teraz, żeby stan kontaktronu, czy stan naszych drzwi pokazywany był w domoticzu, musimy utworzyć oczywiście czujnik w domoticzu. Przechodzimy w konfigur- do konfiguracji w domoticzu. Sprzęt. I w sprzęcie, jeśli jeszcze nie mamy utworzonych, to tworzymy nowy, nową grupę czujników. Ja je nazwę test. Tu jak widać podzieliłem na czujniki w kuchni, w łazience, w salonie i tak dalej. Tu testowo zrobię nazwę test. Typ bierzemy Robię nic, tylko dla wirtualnych czujników. Robimy dodaj i on się wyświetli tutaj. Jak się wyświetli, w, no może zróbmy dodaj. Wyświetlił się. To robimy utwórz wirtualny czujnik. Robimy znowu nazwę test. Typ wybieramy przełącznik i robimy OK. Przełącznik został utworzony. Przechodzę w zakładkę przełączniki. Mam ten przełącznik test na dole. Wchodzę w edycję tego przełącznika test i zmieniam z przełącznika on-off na kontakt. Tu jest. Można sobie zmieniać ikony dowolnie jeszcze. Ja zostawię już taką, jaka jest. I robię zapisz. Teraz wchodzimy w konfigurację urządzenia i szukamy naszego test. Jest test. Zapamiętamy, że on ma numer I D X, u mnie ma numer trzydzieści. To teraz czas napisać skrypt, który, czy modyfikować tamten skrypt, tak żeby wysyłał informacje do Domoticza. Tym razem posłużymy się takim skryptem. Jest on bardzo podobny do poprzedniego. Również importujemy te same biblioteki, które były na początku. Oczywiście musi tutaj być ten nagłówek, który jest tutaj. Bez niego ani rusz, trzeba wskazać, że chodzi o Pythona. Dodatkowo importujemy jeszcze dwie biblioteki, U R L lib i lib dwa. To są biblioteki, które będą odpowiedzialne za wysyłanie informacji do Domoticza, generalnie za wysyłanie informacji do sieci. Zdeklarowany mam zmienną sensor o nazwie szesnaście, tak samo jak w tamtym przykładzie było door pin. Ustawiam oczywiście sposób numeracji jako B C M. Ustawiam sobie ten, ten pin G P I O szesnaście jako wejściowy z rezystorem pull up.
I ustawiam dodatkowe dwie zmienne. Poprzedni stan i aktualny stan. Obydwie, obydwu przypisuję aktualnie wartość fałsz. Znów pętla z warunkiem prawda, czyli pętla, która zawsze się, cały czas się yy, realizuje, cały czas działa. Na początku pętli jest chwila przerwy, potem jest sprawdzanie, potem jest przypisanie. Poprzedni status jest równy temu, co jest w aktualnym statusie. Aktualny status natomiast to odczyt tego, co jest w kontaktronie. Input sensor. Jeśli yy, <clears throat> na kontaktronie, z kontaktronu jest stan jeden, to aktualny stan będzie jeden. I teraz sprawdzamy warunek. Jeśli aktualny stan jest różny niż poprzedni, czyli jeśli stan się zmienił, <clears throat> to znów warunek. Jeśli aktualny stan jest jeden, czyli jest prawdą, to wyślij, <clears throat> yy, uruchom taką komendę. Natomiast jeśli nie jest jeden, czyli jest zero, to wyślij taką komendę. Zauważmy, że zgodnie z tym warunkiem te wszystkie poniższe działają tylko wtedy, jeśli stan kontaktronu uległ zmianie. Nie wysyła cały czas co chwilę informacji o stanie kontaktronu, tylko wysyła w tym momencie, kiedy nastąpiła zmiana statusu. Co jest w tych komendach? Jeśli aktualny stan jest jeden, to mamy taki link do wykonania. Jeśli aktualny stan jest zero, to taki link. Zobaczmy, te linki różnią się tak naprawdę tylko końcówką. Tu jest on, tu jest off. Jeśli będziemy kopiować te obydwa linki, to zwróćmy uwagę na to, że w tym momencie podany jest adres naszego domoticza. W tym momencie podany jest numer I D X, ten, który sprawdzaliśmy w domoticzu. To akurat jest inny wpisany, trzeba będzie go poprawić. A switch command wskazuje na stan. Stan jeden, stan zero. Taki skrypt wklejamy do, do naszego Raspberry. Ja akurat mam go już w innym pliku.
Tutaj on jest. U mnie on działa faktycznie na tym I D X dziewiątym. Taki mam numer I D X dziewięć. Po wkle-, wklejeniu tego do tego pliku klikamy kontrol X. Jeśli będzie polecenie zapisz, to tak samo jak poprzednio zapisujemy. Jeśli uruchomię, to po takim poleceniu on przekaże stan naszych, naszego kontaktronu, czyli status drzwi do domoticza. Zachodzi jeszcze jedno pytanie. Jeśli zamknę terminal, zamknę to teraz, włączę ten, tego Pythona z, z tym skryptem kontaktron kropka py, wyłączę terminal, to czy on będzie mi w nieskończoność działał? Okazuje się, że nie. Do tego potrzebna jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia, o niej za chwilę. Żeby nasz plik kontaktron kropka py działał cały czas, trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz. Piszemy sudo nano przez etc przez rc kropka local. Edytuje nam się plik i w tym pliku na końcu przed komendą exit zero powinniśmy wstawić następującą rzecz. Python i tu nasz plik, ale tu musimy podać z pełną ścieżką, tak jak tutaj jest podane. Przez home, przez pi, przez u mnie Domoticz, scripts, kontaktron kropka py. Pamiętajmy też o znaku, który jest na końcu po py, po spacji. Dzięki temu będzie mogły działać także inne skrypty, nie tylko ten. Kiedy to już wstawimy, robimy kontrol X, tam znów będzie komenda zapisz. Po restarcie maliny plik kontaktron kropka py powinien być cały czas wykonywany. Tym sposobem pokazaliśmy, w jaki sposób podłączyć kontaktron do drzwi, podłączyć do Raspberry, a potem podłączyć go do domoticza, żeby wskazywał status otwarcia drzwi, czy okien, czy czegokolwiek innego. Na dzisiaj dziękuję, zachęcam do oglądania pozostałych moich filmów, które znajdziecie na moim kanale, a ufam, że następne wkrótce się pojawią. Do zobaczenia.